What's poppin', boy? What's poppin'? Mamy nasz klasyczny skład. Patrz, jaką ma chłop drużynę. Same gwiazdy. No co za jebana pizda. Nie, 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 nie pokurwi. Ja pierdolę, dziwko jebana. Żulico kurwa. Zawsze tak jest. Dawaj, zapierdalaj! Dawaj, byku! Byku! Dawaj, walcz, błagam cię! Faul! Faul! Dobra, tnij, kurwę, tnij, niech kurwa zapamięta cię. Tak jest, brawo. Nice. Wow! So crazy! Niezła próba, to mi się podobało. Mocniejszy strzał, może dokładnie byłby gol. Mahrez, szybszy, będzie zawijał. Co wy kurwa robicie? Ten się przedziera. Strzał z dystansu, ale prosto bramkarza, to nie robi wrażenia. Graj kurwa, jest czysty przecież! Gol! Ładna fryzura, rude włosy. Lecimy dupiamy żur! Biegnij, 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 kurwa! Spalony, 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 tak jest. Ale spalony był! Halo! Podawaj kurwa, bo cię połamę za chwilę, frajerze. Ja pierdolę! O kurwa! O kurwa, na pustą, bo ja pierdolę! Ty kurwo! A 3-1! <laughs> Dlaczego? Ja pierdolę! Danse macabre, danse ciulo, ciulo corulo. Będzie potrzebna ochrona do wyjścia ze stadionu. Ja się śmieję tak, ale jest ogólnie przypał. No co, zebrać tą kupę gówna z boiska, zarzucić na taczki, jak gnój i wywieźć busem. Ciężko tak walczyć, ciężko być cały czas pośmiewiskiem. To nawet nie, ja mam dziewięciolatków. Ja gram z dziewięciolatkami. Nie kumam, że jego piłkarze wszystko mają. Zajebiste wozy, dupy, kurwa, wielkie kutasy, zajebiste samochody, dziewczyny. A nasi nic. Nasi taczkami przyjechali na trening. A my mamy udziały, no co, kurwa, z Monte Sot, z Jogobella, kurwa i tego. I tyle mamy sponsorów w sumie. I Dacie Logan. W sumie mamy jedną Dacię Logan na cały skład i musimy ją pożyczać sobie na treningi.